Oh, American dream.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kenda Football TV, a to już drugi konkurs, jeśli chodzi o Dogefuta. Dzisiaj będzie tak grubo, że kurwa się osracie, patrzcie to. Do wygrania macie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Carvajali 99 i 1 miliard. Nie 1 milion, nie 10 milionów, nie 100 milionów, więc 1 miliard. Więc możecie tak zarobić, to się w głowie nie mieści. Sponsorem dzisiejszego odcinka, że mogę tak to nazwać, jest Sobol Polski. Właśnie teraz wyświetla się wam na ekranie jego kanał. Taki screenshot, można powiedzieć. No i oczywiście link jeszcze macie w opisie do jego kanału. Zostawcie mu suba z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. Każdy, kto może, niech mu zostawi suba, bo gość jest naprawdę spoko. Użycza mi cały czas kart, użycza mi cały czas hajsu, żebym mógł robić te konkursy. Także zostawcie suba Sobolowi Polskiemu, oczywiście mi. I teraz zasada konkursu. Żeby wygrać, trzeba zrobić tak. Odpowiedzieć na quiz. W jakim klubie gra Cristiano Ronaldo? Powtarzam. W jakim klubie gra Cristiano Ronaldo? Zostawić mi subskrypcję, zostawić Sobolowi Polskiemu subskrypcję. No i oczywiście do wygrania macie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Carvajali i 1 miliard. No ludzie, musicie wziąć udział w tym konkursie, bo tak zarobić to rzadko można. No to co, trzymajcie się, no i cześć, pamiętajcie, w jakim klubie gra Cristiano Ronaldo, zostawić mi suba, Sobolowi Polskiemu suba, link macie w opisie. No to co, trzymajcie się i cześć. Zwycięzcę będzie losował bot, czyli taka ruletka. Więc pamiętajcie, weźcie udział w tym konkursie, możecie dużo zrobić, naprawdę. Będzie kozak, jak wygracie, więc cieszcie się. Już jeden gościu wygrał w poprzednim konkursie. Zgarnął też dosyć hajsu, dużo, 300 milionów. No co, trzymajcie się, no i cześć, pamiętajcie o zasadach, na razie. Życzę każdemu powodzenia, niech każdy trzyma kciuki za siebie. Trzymajcie się, no i siema.